Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu zaprosimy kolejną osobę do Trading Skill edycji ósmej. Natomiast tutaj taki krótki wstęp, ponieważ ta osoba bardzo dużo reklamuje się w ostatnim czasie na Facebooku, wykupując sponsorowane reklamy. Reklamy są publicznie dostępne, także sprawdźmy, co tam jest ciekawego.
Przede mną i przed Tobą złota polska jesień, a więc taki okres, w którym robi się ciężko. Z tą naszą motywacją jest coraz trudniej, już słoneczko nie świeci, już tyle energii nie ma, mniej wychodzimy z domu. Bardzo często tak jest, ale to jest doskonały okres do tego, żeby go wykorzystać do zdobywania wiedzy, do czytania książek, do przeglądania materiałów, do spotykania się z ludźmi. Po co? Po to, żeby kolejny rok nie był tym, w którym nie udało się zrealizować celów, w którym nie zrealizowałeś, nie zrealizowałeś swoich marzeń. Podejmij działanie. Zapraszam.
Tutaj Paweł Grądziuk zaprasza na spotkanie online, można się zapisać. Natomiast jest pewna grupa osób po jego mentoringach, która nie jest zbytnio zadowolona. Także tutaj, aby nie rozpętać takiego problemu wizerunkowego, pogłębionego tutaj o konflikt, na przykład z grupą traderów, no to zapraszamy Pawła Grądziuka do Trading Skill, do edycji ósmej, aby pokazał ciągłość transakcyjną. Wtedy będziemy całkowicie neutralnie podchodzić do jego osoby i oczywiście jako organizator zapewnimy tutaj brak jakiegokolwiek hejtu na grupie traderów oraz grupach powiązanych. Jeśli natomiast nie będzie czegoś takiego, no to niestety, ale przeprowadzimy serię wywiadów z jego dawnymi uczniami, studentami, podopiecznymi, czy jak to tam nazywaliście. Osobami, które były pod mentoringiem Pawła Grądziuka. W ankiecie utworzonej osiemnastego września na Pawła Grądziuka oddało głos osiemdziesięciu siedmiu członków grupy traderów. Także nie przedłużając, oficjalnie zapraszamy do wzięcia udziału w Trading Skill edycja ósma Pawła Grądziuka, gdzie jako oficjalnie zaproszoną osobę obowiązują go ułatwione zasady przystąpienia. Od dziś, czyli od dwudziestego drugiego października jest czas, aby do piątego listopada utworzyć konto tylko i wyłącznie Real z minimum sześćset dolarów lub dwa i pół tysiąca złotych. Jest to kwota minimum, można tutaj wpłacić sto tysięcy lub inną kwotę. Ważny jest warunek, żeby nie była to kwota niższa niż sześćset dolarów. Należy zrobić pełny podgląd na takich serwisach jak Forex Factory lub MyFXBook lub poprzez login i hasło inwestora. Zapraszam ja, czyli Szwajcar oraz osiemdziesięciu sześciu członków grupy traderów. Także sprawdzimy pełną ciągłość transakcyjną. Żeby podkreślić siłę tego zaproszenia do udziału w Trading Skill edycji ósmej, no to już teraz zapowiadam, że jeśli nie będzie odpowiedzi od Pawła Grądziuka, to przeprowadzimy serię wywiadów z osobami po mentoringu u Pawła Grądziuka. Niedługo na YouTubie odbędą się live tradingi i w ramach tych live tradingów będą przeprowadzane wywiady właśnie z uczestnikami tych mentoringów. Jeśli oczywiście Paweł Grądziuk nie udzieli żadnej odpowiedzi. Natomiast jeśli przystąpi do weryfikacji, no to pozostaniemy całkowicie neutralni jako organizator, a wszelkie przejawy hejtu będą natychmiastowo usuwane. Widać po wielu postach sponsorowanych na Facebooku, że bardzo zależy Pawłowi na reklamie. Także to dla niego taka dodatkowa szansa na większy rozgłos w społeczności traderskiej. Na sam koniec jeszcze mała aktualizacja dla Łukasza Fiołka, który chce zająć się copy tradingiem. Tutaj w ankiecie, którą utworzyłem dziewiętnastego października w godzinie piętnastej szesnaście, nawet ponad pięćdziesiąt osób chce zobaczyć, jak radzi sobie Łukasz Fiołek właśnie stosując copy trading. Co do Trading Skill edycji ósmej, to już został uruchomiony podgląd na konta uczestników. Także jest to pierwsza faza, która potrwa od dwudziestego czwartego października do siedemnastego grudnia, aby wszyscy nagrodzeni mieli już przed świętami nagrody. Rejestrować można się do piątego listopada. Pula nagród to dziesięć tysięcy w tej edycji. Można zwiększyć sobie nagrodę przez merytoryczny udział w kanale Zoom G T, gdzie będzie prowadzona dyskusja, która będzie transmitowana live na YouTubie. Obecna edycja stanowi pierwszą fazę w klasyfikacji pucharowej, w której pula nagród wynosi trzydzieści tysięcy złotych. Natomiast nagroda za pierwsze miejsce to dwadzieścia tysięcy złotych. Na czym polega klasyfikacja pucharowa? Jest ona wzorowana na indywidualnym konkursie w skokach narciarskich, czyli przykładowo w obecnej edycji stanowiącej fazę pierwszą, jeśli dana osoba zajmie drugie miejsce, to otrzyma osiem punktów. W drugiej fazie przykładowo zajmie ósme miejsce, otrzyma wtedy trzy punkty. W trzeciej fazie nie otrzyma miejsca punktowanego, skończy na minusie, czyli zero punktów, a w czwartej fazie, jeśli zajmie czwarte miejsce, to otrzyma pięć punktów. Mamy tutaj razem wynik jedenaście plus pięć daje szesnaście punktów. Jeśli natomiast ktoś zajmie podwójnie pierwsze miejsce, no to zauważcie dziesięć w pierwszej fazie, w drugiej przykładowo zero punktów, w trzeciej dziesięć, w czwartej zero punktów. Wtedy, jak łatwo licząc, będzie miał dwadzieścia punktów. Natomiast trzeci przykład, jeśli ktoś będzie zajmował trzecie i czwarte miejsce na przemian do piątego miejsca, czyli sześć punktów, pięć punktów, cztery i pół punkta, Tutaj w ostatniej fazie sześć punktów. No to razem daje to jedenaście plus sześć, siedemnaście, dwadzieścia jeden i pół punkta. Czyli premiujemy systematyczność. Ostatnie edycje Trading Skill pokazują, że aby zająć miejsce piąte, wystarczy wynik w okolicach pięćdziesięciu procent na plusie. Każdy może tutaj zdobyć główną nagrodę w klasyfikacji pucharowej. Link do szczegółów w opisie do tego nagrania. Tutaj też jedna osoba zadała pytanie, czy krypto można rozgrywać. U tego brokera, u którego rozgrywamy obecną edycję ósmą, jest Bitcoin ze spreadem w okolicach trzydziestu dolarów. Także jak na brokera typowo Forex C F D jest to bardzo niski spread. A teraz już pozdrawiam i jak zawsze nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.